Siemanko. Dzień piąty kwarantanny leci, powiem wam, bardzo szybko. Zaczynam dzionek od kawki i od opłateczków. Stróże prawa od 2 dni się nie pojawili, za to apka daje znać o sobie 2 razy dziennie. Wysyła zadania do wykonania. No i tak to wygląda, ale czas na kwarantannie leci bardzo szybko. No, na pewno dlatego, że cały czas mamy coś do roboty, sobie wynajdujemy, no i wiadomo. U mnie to już będzie prawie 2 miesiące, jak nie wychodzę z domu, więc mam trochę dosyć. Ale w tą niedzielę, kiedy kończymy kwarantannę, to jakiś rowerek, jak będzie taka pogoda jak dzisiaj za oknem, to nie ma bata. Trzeba iść. No i dobra. Startujemy z dzionkiem. Dzisiaj wrzucam film, wczoraj zmontowałem z Drogoszy i Barcian, gdzie macie Zamek Krzyżacki. Zobaczycie sobie w Drogoszach piękny pałac. Największy na Mazurach. Coś Monia ostatnio widziała, bo tam z tymi remontami w tym pałacu był problem, bo podobno właściciel nie mógł się dogadać z konserwatorem zabytków, ale gdzieś Monia ostatnio widziała info, że dach będą robić tam, więc fajnie, że ruszyło w końcu, bo szkoda by było, że wiecie, żeby to taki, marnował się taki obiekt, jest przepiękny, naprawdę. I tereny wokół, no świetna sprawa, zobaczycie na materiale. Wpadajcie na nasz kanał i zostawiajcie suby koniecznie, łapki, komentarze. Pytajcie, jeżeli chcecie coś wiedzieć a propos kwarantanny, a propos tego wszystkiego, co się dzieje. Lecę jeść.
Łukasz wam już wcześniej pewnie mówił, że zrobił montaż filmiku z Drogoszy, ale postanowiliśmy, nie dodaliśmy żadnych tam napisów, więc postanowiłam, że jeszcze go zedytuję i dodam napisy. I jakieś tam, nie wiem, jakieś tam może efekty. I zaraz go zrenderuję i wrzucę na YouTube'a. Także możecie sobie zobaczyć na naszym kanale. Pewnie wieczorkiem już będzie. Dobra, to jest wredna gadzina, która jeździ tutaj na rowerku. I od rana mnie wkurza dzisiaj. Mi się udaje teraz, że nie słyszy.
Wszystko słyszę. Nie będę się odnosił do tego w ogóle. Ludzi idealnych nie ma.
No, to się nie odniesie. Ja nie mówię, że są. Ja też nie jestem idealna, ale po prostu od rana mnie irytujesz.
No właśnie, no to przestań. No to przestań już mnie męczyć, Boże. Wymyślasz, Monia.
Dzisiaj muszę szybciej to przejechać, bo wczoraj...
Ile wczoraj, w jakim czasie wczoraj zrobiłeś?
Nie wiem, bo tam jakoś z automatu poszło i nie wiem.
Co z automatu poszło?
No, był dystans ustawiony i nie wiem ile tam.
No jest, przecież tu masz na głównym ekranie.
No to pod koniec, nie wiem, no to... Nie patrzyłem.
A masz zdjęcie zrobione?
Nie. Teraz mam 18 minut i mam 13 kilosów mi zostało. 7 przejechałem. W 13 minut. To nie za dobrze, no. Ale czuję, bo już pot ze mnie wychodzi, to o to chodzi. Pot ze mnie wychodzi i o to chodzi. I rymy się kleją i dobrze.
Dobra, my dzisiaj z Lukim jesteśmy na ścieżce wojennej, <laughs> delikatnej.
Ja nie jestem na żadnej ścieżce.
Tak, bo wiem, bo tobie zawsze...
Będziesz marudziła, to tak będzie.
Nie, bo tobie zawsze wszystko pasuje, po prostu ty zawsze wiesz.
No <laughs> pewnie, że a co mi ma nie pasować?
No właśnie. Bo ty jak możesz leżeć i po prostu pierdzić w stołek, to jest najlepiej.
Ale co ty gadasz, jak ja nic nie robił w tym domu, kobieto? No codziennie coś robię. Kuchnię wysprzątałem. Wczoraj jakąś babkę robiłem, zmontowałem film, długi film. A ty jeszcze marudzisz. Czego marudzisz? No.
Nie, po prostu masz robić to, co ja ci powiem.
Daj mi żyć. No, ja już wiem dlaczego takie masz samopoczucie, nie będę mówił.
<laughs> Nie, żartuję. No. Dlaczego?
Bo wiesz dlaczego.
No.
Wczoraj była babka ziemniaczana, kartoflak nazywany w moim mieście rodzinnym w Łomży. Pozdrawiam Łomżan. A dzisiaj będzie rosolini. Uwielbiam rosół. Rosół jest moją ulubioną zupą, nie boję się tego powiedzieć. Jest mega po prostu.
Ale babkę też macie dzisiaj zjeść jeszcze.
No, zjemy pewnie.
No ja już tu widzę coś, niechęć.
No tak powiem szczerze, że nie jest to moja ulubiona potrawa, no nie? Babka.
Część damy rodzicom, a trochę ja też już zjadłam.
Wolę placki ziemniaczane, szczerze mówiąc.
No ja też wolę placki.
Ziemniaczane. Dlatego nie robiliśmy do tej pory nigdy, no nie?
No.
Bo tak nie przepadamy za babą.
Ale Łukasz rosół to kocha, to jest po prostu... Borys zresztą też.
O dobra, słuchajcie, mam dla was zagadkę. W każdym regionie są jakieś takie słowa, z którymi się spotykamy pierwszy raz. Ja wam powiem o jednym słowie z mojego regionu, z Łomży, gdzie się mówi, tak? I jak mi ktoś powie, co to znaczy, to daję, kurde, browarka <laughs> zimnego z lodówki od siebie, zapraszam. Co oznacza słowo przepadziwy? <laughs> Rozkmincie to, bo niedużo osób wie. Przynajmniej tu stąd, nie?
Proszę mnie nie nagrywać.
Wstałeś?
Tak, nie nagrywaj mnie.
<laughs> Dlaczego?
Nie.
Borciolko, budź się już i ten, lekcję trzeba zrobić.
O tak, od razu.
<laughs> No tak, no.
No wejść.
No dobra, zbieramy szumki z rosołu, wiadomo, nie? Te białko, które się ścina, trzeba się tego pozbyć, żeby był rosołek klarowniejszy. No i co, tu już cebulka się podsmaża.
Szkoda, że nie czuć tego zapachu. Ja to uwielbiam ten zapach.
O, zapaszek jest super, no. I słuchajcie, tak, co ja tu jeszcze mam? No wiadomo, jak do rosołu, nie? Listek laurowy i ziele angielskie. Tutaj mam warzywka, a tu tajny składnik schowam w rękę, to wam zaraz powiem. Tajny składnik, no wiadomo, tak? Seler, por, pietruszka i marchewa. A tajnym składnikiem jest papryka, czerwona, surowa papryka. To tym tajnym składnikiem podzieliła się ze mną ciocia Ania. Pozdrawiam ciocię serdecznie, siemka. Ciociu, ciociu, ciocie.
Ciocie.
I taki rosołek wychodzi przepyszny. Ja kocham rosół, szczególnie zimą, no nie? No i wiadomo, jak syndrom dnia poprzedniego następuje, to staram się mieć albo dzień wcześniej przed imprezą ugotowany rosół, albo zamrożony.
No właśnie chciałam to powiedzieć. <laughs> Chciałam to powiedzieć.
Rosół zamrożony to nawet do 3 miesięcy może sobie.
A ja nie jestem zwolenniczką rosołu, zjem tylko pierwszego dnia, <laughs> bo mi wtedy smakuje. I nawet smakuje mi wtedy marchewka z rosołu. A tak to wolę inne zupy.
No, Monia żurek uwielbia, a tutaj jeszcze wiadomo, zielone rzeczy są fajne, czyli pietruszka posiekana, później wsypana świeża, taka też daje ten zapaszek i ten smaczek.
No, ja uwielbiam żurek.
No i oczywiście gotujemy na wolnym ogniu. Myślę, że z półtorej godziny, tak jak się delikatnie pogotuje, to będzie idealnie, no nie? Także ja tam rosół nieraz mi życie uratował.
Idź ty.
<laughs> Jak się źle czułem, nie?
No słuchajcie, nie popisaliśmy się dzisiaj, nie nagraliśmy zbyt wiele. Rano tam jakieś nagrywki z gotowania, jakieś takie wywody. Dzisiaj się wkurzaliśmy na siebie cały dzień, także nie nagrywaliśmy zbyt dużo, ale połączymy to z jutrzejszym vlogiem. Chłopaki teraz grają na Xboxie, niedługo mamy live'a na Facebooku, a później będziemy pewnie oglądać Netflixa. Mamy zamiar jakiś serial sobie fajny znaleźć. Ja ostatnio oglądałam na Netflixie fajny serial Unorthodox, nie wiem, czy oglądaliście, o ortodoksyjnych Żydach. Kurczę, no ekstra był, czułam taki niedosyt, że tak krótko, że to się szybko tak skończyło. A jeżeli macie jakieś fajne filmy, to możecie nam polecić, możecie pisać w komentarzach, może coś fajnego akurat oglądaliście. <laughs>
Giving you up, no, no, I ain't giving you up. I get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up, get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up, no, oh yeah, giving you up, no, no, I ain't giving You up, no. She's a roller coaster. Oh, she's so flame. I'm burning up inside.
Sęp już od samego rana mnie tutaj atakuje. Czuci, chcesz? Chcesz kabanosa? Chcesz kabanoska? Ja masz, poproś. Poproś ładnie. Poproś. No. Masz. No masz, weź. Jezu, wiecie co, ona jest taka delikatna. Koleżanka ostatnio wstawiła na Instagram serniczek, taki mały, w jakimś takim małym naczynku, upiekła go. No i ładnie wyglądał, zapytałam się, jak ona to zrobiła. Mówi, że miała w lodówce 3 serki wiejskie, na które już nie miała po prostu ochoty. I postanowiła zrobić taki ala serniczek. Powiedziała mi, że na spód dała zmielone płatki kukurydziane z masłem i troszeczkę cukru, no ja dodam stewię. Zmielę to. Później zblenduję właśnie ten serek wiejski, ale nie mam budyniu. Zamiast budyniu dodam może trochę galaretki i zblenduję jeszcze, tak sobie pomyślałam, migdały po prostu. Znaczy płatki migdałowe, o tak. I też dodam.
Love the way we are together, and can we always stay this way? And how I wanna build my whole world with you and no one else. And how our love will make us so much better, and there will be no more lonely nights.
Chcemy Wam dzisiaj pokazać nasz prosty przepis na nasze spaghetti, spaghetti a la podróżnicy. Nie jest to takie spaghetti, wiecie, bolognese jakieś standardowe, że sos pomidorowy standardowy, ale wszystko, przepis jest prosty, robi się szybko i to jest bardzo smaczne. Ja mogę jeść cały, cały tydzień spaghetti na śniadanie, obiad i kolację, bo Roma tak samo, Monia też lubi. Zapraszam. Produkty potrzebne do wykonania naszego spaghetti to będzie mięso mielone, łopatka około kilogram 200 tu mamy, sok pomidorowy litr, pomidory w puszce, papryka 4 sztuki, pieczareczki 500 gram, 4 sztuki cebulka, no pieprz i sól wiadomo.
Giving you up, no, no, I ain't giving you up. I get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up. Get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up, no, oh yeah, giving you up, no, no, I ain't giving you up, no. She's a roller coaster, oh, she's so flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her, she can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again. Get up and try. Get up and try again. Get up and try again.
Get up and try again. Love the way we are together. And can we always stay this way? And how I wanna build my whole world with you and no one else. And how our love will make us so much better. And there will be no more lonely nights. Baby, if you let me try, I give you what you want. Girl, I'll take it when you go blind.
No i zobaczcie. I
Giving you up, no, no, I ain't giving you up. I get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up. Get up and try, giving you up, no, no, I ain't giving you up, no, oh yeah, giving you up, no, no, I ain't giving you up, no. She's a roller coaster, oh, she's a flame. I'm burning up inside, but I can feel no pain. I won't try to stop her, she can't be tamed. I'm so in love with her, I fall and try again. Get up and try. Get up and try again. Get up and try again. Get up and try again. Love the way we are together. And can we always stay this way? And how I wanna build my whole world with you and no one else. And how our love will make us so much better. And there will be no more lonely nights. Baby, if you let me try, I give you what you want. Girl, I'll take it when you go blind. You say that I'm just wasting my time. You say I'm too hard to handle and full of doubts. Say that I should give you up, 'cause I'm one better, but baby, you're not. Giving you up, no, no, I ain't giving you up. I get up and try.